Cześć i dzień dobry w sobotę. Ciężka ta sobota dzisiaj. Skończyliśmy imprezę urodzinową chyba około 4:00. Ale było naprawdę doskonale. Mamy super ekipę i generalnie wytańczyliśmy się, wybawiliśmy, także było zacnie, naprawdę. No i teraz jeszcze zjemy coś i musimy iść z buta odebrać samochód i wracamy do domu. Także dzisiaj ewidentnie będzie dzień nic nie robienia i relaksu. Tam wczoraj właśnie byliśmy na tej imprezie urodzinowej, a tutaj jest taki piękny staw. A my jedziemy, znaczy ja idę, <laughs> Karola jedzie. Żeśmy sobie przed chwilą tutaj działkę wypatrzyli w okolicy i właśnie idziemy ją obejrzeć, bo jest na sprzedaż. A w związku z tym, że już jakiś czas temu wspominałem o projekcie Slow Life i o tym, żebyśmy chcieli mieć właśnie taką miejscówę z jakimś domkiem, to stwierdziliśmy, że fajnie byłoby tutaj w okolicy coś znaleźć. Właśnie nie jest to przy sadach, jest bardziej obok lasu. Także zobaczymy. Działkę obejrzeliśmy. Z jednej strony wydaje się być całkiem fajna, z drugiej strony tak jakoś średnio nam pasuje to, co się tam dzieje w sąsiedztwie i też gdzieś jest trochę dużo takiego syfu w lesie, jakieś stare pralki i inne graty są powywalane, więc bardzo możliwe, że to po prostu lokalni mieszkańcy gdzieś tam sobie zrobili z tej części lasu taki śmietnik na jakieś stare sprzęty AGD, ponieważ jest to w takiej części wiejskiej, gdzie właśnie nie ma za bardzo domków takich działkowych, turystycznych, tylko jednak tam normalnie ludzie żyją i mieszkają. No ale nic. Natomiast wczorajszy wieczór był naprawdę doskonały, wybawiliśmy się super i tak jak wspominałem wcześniej, no mamy też bardzo fajną ekipę. To są ludzie, którzy głównie żyją właśnie z sadownictwa I właśnie zacząłem tak ostatnio zastanawiać się nad tym, czy też nie warto byłoby z czasem wejść trochę w ten temat, tylko nie z perspektywy takiego klasycznego podejścia po prostu i bycia sadownikiem, który ma jakieś tam owoce, które sprzedaje, tylko bardziej z perspektywy właśnie takiego poszukiwania innowacji w różnych obszarach, które są związane właśnie z sadownictwem szeroko rozumianym i z tym, w jaki sposób można byłoby zdigitalizować różnego rodzaju procesy, które tam występują, ponieważ też już przez ostatnie lata, będąc w tej ekipie, zebrałem dość dużo informacji związanych z tym właśnie, jak pewne rzeczy wyglądają, jak one wyglądały historycznie i dlaczego jest jak jest. Przede wszystkim też dlatego, że wiele osób mimo wszystko nie do końca rozumie technologię, w związku z tym oni nie potrafią do końca też myśleć z perspektywy tego, jak na przykład computer vision albo jakiś, nie wiem, zaawansowany machine learning albo jakiekolwiek inne urządzenia bądź po prostu algorytmy byłyby w stanie zoptymalizować ich pracę. Dlatego stwierdziłem, że zacznę się temu tematowi trochę mocniej przyglądać, researchować. Zobaczymy, może to też będzie fajny zalążek pod jakiś przyszły biznes, do tego, żeby po pierwsze zrobić coś ciekawego, po drugie zinformatyzować, czy po prostu wprowadzić pewne innowacje w sadownictwie, a z trzeciej strony po prostu wesprzeć znajomych, którzy w tym siedzą od lat. I no, ich praca nie jest łatwa. Tam jest całe mnóstwo wyzwań, zarówno od strony zbiorów, jak od strony logistycznej, zatrudnieniowej i wielu, wielu innych aspektów. Także stawiam to sobie trochę jako taki prywatny challenge, żeby po prostu zrobić dobry research sytuacji, zrozumieć, z czego ona dokładnie wynika, gdzie są największe bariery i tak naprawdę spróbować opracować jakieś rozwiązania albo chociaż koncepcję jakiegoś rozwiązania, które mogłoby to wszystko usprawnić. Także całkiem fajne to jest, bo to jest też zupełnie inny poziom myślenia, inny poziom też jakby rozkminiania problemów i potencjalnych rozwiązań. A ostatnio właśnie jak miałem nagranie podcastu z Markiem Zmysłowskim, to tam też poruszaliśmy tą właśnie tą kwestię, że jednak stworzenie czegoś takiego fizycznego, czegoś namacalnego, czegoś co widać, jest zupełnie innym doświadczeniem i zupełnie inny poziom spełnienia to gwarantuje niż w sytuacji, kiedy po prostu funkcjonujemy w branży internetowej, gdzie wytwarzamy jakikolwiek software, ale ten software też w sposób całkowicie internetowy, zdalny, rozwiązuje różnego rodzaju problemy, a w sytuacji, kiedy na przykład mogłaby to być jakaś maszyna albo właśnie jakiś dron, który coś monitoruje, albo jakiekolwiek inne urządzenie, to jest zupełnie inny poziom właśnie takiego spełnienia, poczucia dobrze wykonanej roboty, którą można zobaczyć i w pewien taki namacalny sposób ocenić jej przydatność do życia i tak naprawdę do rozwoju biznesu. Także takie rozkminki mam po dzisiejszym dniu. Teraz w najbliższym czasie pewnie będę sobie jeszcze gdzieś tam to na boku rozkminiał dodatkowo. Także tak, teraz już spędzamy końcówkę dnia na takim chillaucie, relaks, pewnie jakiś film, coś, nie wiem, zobaczymy.
No i tyle. Do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!